Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Спаситель наш Иисус Христос, настоящий, а життя во світі вознаграждение.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу Ісус та інші з ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх: про що сперечаєтеся з ними? У відповідь йому один з натовпу сказав: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоби вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О роде безвірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас? Приведіть його до мене. І його привели до нього. Побачивши Ісуса, дух відразу затряс хлопцем, упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його в вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: якщо можеш, все можливе віруючому.
Тут же батько дитини, скрикнувши, вигукнув: «Вірую, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, Ісус погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов. А хлопець стався наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його: чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, czcigodni nasi parafiany, ministranci, siostry zakonne, kochana mamo, umiłowani dzieci Boże. W 9 rozdziale świętego Marka Kościół Święty dzisiaj daje nam słowa Pana Jezusa, który mówi o znaczeniu mowy. Ten urywek Pisma Świętego wyjaśnia nam, jakim wielkim skarbem jest mowa człowieka. Jakim wielkim darem Bożym jest mowa. Dzisiaj możemy się zastanowić, zapytać sami siebie osobiście, każdy z nas, czy ja zauważam ten wielki cud w swoim życiu, że mogę mówić, mogę wysłowić się, mogę wyjaśnić komuś to, co potrzebuję, mogę przekazać to, co umiem, mogę nauczyć to, co potrafię sam zrobić. To jest wszystko mowa.
Mowa to nie tylko słowa, ale to sposób przekazywania wiary. Mowa to jest wychowanie swoich dzieci i wnuków. Mowa to mówienie o Panu Bogu swoim życiem, że ja żyję z Panem Bogiem, że mi na Panu Bogu zależy. Jeżeli człowiek traci mowę, on staje się jakby bezradny. Wystarczy, że czasem może być taka sytuacja, kiedy ktoś z nas zachoruje, ma jakąś grypę, nie może mówić, bo boli gardło. Zaczynamy używać rąk. Ktoś chce z nami porozmawiać, my pokazujemy, że ciężko nam mówić, że boli gardło, że tylko możemy parę słów powiedzieć i to w ciszy, nie głośno. Jeżeli kogoś trzeba zawołać, my nie możemy podnieść głosu, krzyknąć. <clears throat> I wtedy zaczynamy rozumieć, jakim wielkim cudem jest mowa w naszym życiu. I kiedy Pana Jezusa uczniowie pytają, dlaczego my nie mogliśmy wygnać złego ducha z tego człowieka. Pan Jezus powiedział, że tylko modlitwą. Modlitwą można oswobodzić kogoś, kto jest opętany takim rodzajem złego ducha. Modlitwa to wkładanie serca w to, co mówimy do Pana Boga. Modlitwa to świadomość tego, że kiedy my mówimy w niebo, Pan Bóg nas słyszy. Modlitwa to świadomość, że kiedy my tylko wzbudzamy intencję, kiedy zaczyna pracować nasza pamięć, nasz rozum, kiedy jeszcze nawet usta nasze nie otwarły się, jesteśmy świadomi, że Bóg skierowuje do nas swoją uwagę, że Jemu na nas zależy, że On zaczyna być uważny na każdą naszą potrzebę. Modlitwa to świadomość Bożej obecności. To nie tylko wypełnienie obowiązków, duchownych obowiązków, że nam trzeba się pomodlić rano i wieczór, że trzeba odmówić pewne modlitwy, że trzeba przeczytać Pismo Święte.
Modlitwa to przede wszystkim przebywanie w obecności Pana Boga. To wsłuchiwanie się w wolę Bożą. To jest gotowość wypełnić to, o co Pan Bóg nas poprosi. Modlitwa to są relacje z Panem Bogiem. To jest nasza miłość wyrażona w mowie, w uczynkach i w naszym postępowaniu, w naszym sposobie życia. Miłość do Pana Boga i bliźniego. Dzisiaj bardzo ważne jest, abyśmy zwrócili uwagę na nasze słowa. Czasem mówimy, że to normalne, że my gdzieś tam pożartowali, coś powiedzieli, używamy jakichś słów, które nie zawsze są jednoznaczne. Mówimy w taki sposób, że inny człowiek zaczyna domyśleć się, a może to my coś drugiego mówimy, o czymś innym rozmawiamy. Nieraz używamy słów, że pod ich kontekstem można dopatrywać się czegoś innego, aniżeli to, co ktoś słyszy od nas. Słowa powinny wyrażać nas samych. One powinny być jednoznaczne, zrozumiałe, jasne. I te słowa zawsze powinny świadczyć o nas, że w naszym sercu jest Pan Bóg. A więc dar mowy. My mówimy słowami, my mówimy naszym postępowaniem, my mówimy naszym sposobem życia, my mówimy naszym ubraniem, tak jak ktoś się ubiera, to od razu można powiedzieć, czy ten człowiek jest bogaty, czy biedny, czy to jest ksiądz, czy siostra zakonna, czy to jest wierzący, czy niewierzący. Nawet tak można po ubraniu powiedzieć. Po ubraniu można powiedzieć, kim ten człowiek pracuje, jakie ma talenty, jaką profesję. Po ubraniu można powiedzieć, co człowiek ma na myśli, czym on się kieruje w swoim życiu, jakie ma upodobania, jaki jemu kolor się podoba.
Pan Bóg, kiedy w niebie szukał człowieka i zawołał: Adamie, gdzie jesteś? To zobaczył człowieka przebranego. A Pan Bóg znał wszystko o nim. I w jednym momencie człowiek zaczął się ukrywać, przedstawiać siebie drugiego przed Panem Bogiem. Gdzie jesteś, Adamie? Adamie, którego stworzyłem, człowieka, którego kocham i znam. Człowiek, który nigdy nie ukrywał się przede mną. Gdzie jesteś? Gdzie podziałeś się? Pan Bóg to ten Ojciec kochający, który szuka swoich dzieci, który chce, aby oni byli szczerzy przed nimi. I dzisiaj możemy zobaczyć, że słowa mogą tak dużo. Takie proste, ludzkie, zwyczajne słowa. Słowem można człowieka pocieszyć, można człowieka pochwalić, zachęcić, pouczyć. Słowami można kogoś obrazić, słowami można kogoś zniszczyć, słowami można rozpocząć jakieś nieporozumienie. Z niedobrych i niewłaściwych słów może nawet wojna zacząć się, a może przez dobre słowo ona się skończyć. Jeżeli ludzkie słowa mają taką wielką siłę, taką wielką moc, to co dopiero słowo Pana Boga? I wtedy, kiedy chcesz wytłumaczyć na przykład swojemu dziecku, czy komuś w domu, czy mężowi, żonie, jeżeli chcesz coś wytłumaczyć, coś przekazać i widzisz, że tobie się nie udaje, że ciebie nie słyszą, że nie są zainteresowani w tym, co mówisz, to po swoich ludzkich słowach zacznij się modlić i modlitwa ich zmieni. Pan Jezus powiedział, że modlitwa wygania z człowieka złego ducha. Jeżeli my modlimy się, trwamy w modlitwie, żyjemy w modlitwie, to na pewno zawdzięczając temu, zły duch nie ma do nas dostępu. Jesteśmy Przez Pana Boga ogarnięci Jego miłością i chronieni Jego dobrocią, Jego łaską, Jego wszechmocą. Modlitwa może tak wiele. Dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do tego, aby nasze słowa przynosili korzyść dla drugiego człowieka, aby nasze słowa nie przyczyniali się do zniszczenia człowieka. Dzisiejsza Ewangelia poucza nas, że słowa są tak bardzo ważne, że można powiedzieć jedno słowo i wszystko się odmieni. Że nawet jeżeli tobie trudno wymówić jakieś słowo, to wystarczy z miłości popatrzeć się na drugiego człowieka i ten pogląd, ten wzrok, to spojrzenie odmieni jego. Jeżeli nie możesz mówić ustami, powiedz oczyma. Powiedz swoim gestem, przygarnij kogoś. Powiedz swoją obecnością. Może czasem być tak, że przychodzisz do kościoła i nie możesz nic powiedzieć. To wystarczy, że jesteś w kościele. Słowa są tak bardzo ważne. Ważna jest modlitwa, która uczy nas przebywać przed Panem Bogiem. I może komuś się wydaje, że modlić się to tak prosto, że modlitwa to jest taka łatwa praca. To nawet może nie obowiązek. Powiem takie jedno wydarzenie jeszcze z życia naszego księdza proboszcza Władysława Wanaksa. Do niego przyszedł jeden człowiek, który był, teraz nie pamiętam ani imienia, nazwiska, i on był w mechanzawodzie jakimś naczelnikiem od składów. Potem miał jakieś trudniejsze życie, już to wszystko rozsypywało się, on stracił pracę i przyszedł do księdza Wanaksa, żeby on jemu dał robotę. I mówi, ja będę wszystko robić. Co wy powiecie, to będę robić, tylko przyjmijcie mnie na robotę. I ksiądz Wanaks tak słuchał, patrzył się i mówi do niego, хорошо, я дам тебе работу, пойдем. I on chciał wychodzić z kościoła, ksiądz powiedział, nie, пойдем со мной. Przyprowadził jego do kościoła, była adoracja. On mówi do niego, садись тут w krzesło i będziesz adorować. A co to jest takie adorować? Что это такое? A просто будешь молиться.
Każe, do wieczora będziesz każdy dzień przychodzić do kościoła na 8, na 9 i do 5 wieczora. I ja тебе każdy miesiąc буду платить зарплату. I każe, pojechał gdzieś tam na parafię, przyjeżdża, patrzy się, a jego nie ma w kościele. Bo to bardzo trudna robota. Siedzieć, modlić się i patrzeć na Najświętszy Sakrament. To bardzo trudna robota. Nie każdy to wytrzyma. I dlatego Pan Jezus mówi, że taka trudna praca, która nazywa się modlitwą, jest taką wielką siłą, że może wypędzić złego ducha. To jeżeli my mamy ten dar mowy modlitewnej, dar modlitwy, dar przebywania przed Panem Bogiem, to trzeba Panu Bogu podziękować, że może i przez naszą modlitwę inni ludzie zwalniają się ze złego ducha, inni ludzie mają ochronę przed złym duchem. I dziękujmy Panu Bogu, że On również, ten zły duch, do nas nie ma dostępu, ale że my żyjemy w łasce Bożej, że Pan Bóg nas ochrania, prowadzi, błogosławi i że my w Jego miłości możemy być szczęśliwi w swoim życiu, a kiedyś w wieczności. Amen.